Ja nie mogę. To pomożecie mi? Bo mi się język przykleił, trzeba mnie pociągnąć, bo kurna, no zobacz, patrz. Przykleił się język. No, weź pociągnij mnie, kurna, bo ja nie wiem, co mam zrobić tu. Ja nie mogę.
Kurde, może ciepłej wody przyniosę, co?
Nie, no się wodę, ja pociągnij i pójdzie. Dawaj, za rękę, no. No, dawaj.
Jak ci odpadnie cały język.
Nie może nie odpadnie czasu. Dawaj, dawaj. Mm, mm.
Już, no.
No dawaj, dawaj. Mm. O kurwa! O, język mi się upał! A, belika nie otwiera. O! Ja nie mogę. A, a.
Pozdrawiamy kanał.
Dobra, żartuję tą kamerę, co? Jak wam się podoba, chodźcie tu. Jak, jak wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, która scena wam się najbardziej spodobała. Chcecie powiedzieć coś do kamery?
<laughs> Nie wiem.
No, pozdrowić kogoś, czy co?
Mamę, tatę i rodziców, jak zawsze.
Pozdrawiamy! Zamawiaj ta książki i do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć! To...
Gdzie tę kamerę schowałeś?
No tam, nie widzisz?
Tam kolega stoi przy tym?
No.
O.
No, spoko.
Dobra.
No dobra, a możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie?
No jak chcesz.
No to jest fajnie.
No. Dzięki.
Spoko, dzięki. Fajna reakcja. To miłego dnia.
Ej, dziewczyny, już ci pomogę, bo on się kurczę język przykleił. Trzymasz mnie, o. No, jak to... Trzymasz mi język, kurczę. No weź już się ociągnęli jakoś.
Siema, mogę gryza? Gryza mogę? No, gryza. Nie, tylko kawałeczek i ci oddam. No, ugryzę tylko.
No to proszę.
A to jest z czym?
Kurczakiem.
A, to nie, to dzięki. To ja to tylko mięso. To na razie.
Co tam nagrywasz?
Cześć. No nie wiem, może coś?
Co?
Może coś tam zobaczymy.
A, i co nagrywasz dzisiaj?
A nie wiem jeszcze. Się okaże.
Mogę z tobą zdjęcie?
No spoko to.
Tak? A.
Uwaga, co to jest?
O nie, nie chcę być wtedy. Dzień dobry.
Dzień dobry T V N. O, cześć! Cię dawno nie widziałem, co tam słychać u ciebie? Jak tam leci? To co, nie odezwiesz się do starego znajomego nawet?
Znamy się?
No, no, znamy się, co to? Pierwszy raz mnie na oczy nie widzisz przecież.
No chyba tak jednak.
No właśnie. Już jakiś czas nie widzieliśmy. Co tam porabiacie? Dalej, e, dalej wychodzisz tam z tym, czy już, już nie?
Rozpoznawalny głos.
Ale co? Co, bo nie rozumiem. No to co, nie, nie pogadasz, sąsiadka, co ty?
Nie znamy się.
Tylko kamery nie ma. <laughs> Gdzie kamera?
Co? Wiem ci kamera.
Panie, a to ile kosztuje?
A pan to nagrywa.
Nie, tam było na, na lodówce.
Nie? Nie było, pan z tym wszedł. Ja też widziałam pana filmiki, wiem, o co chodzi.
Naprawdę tam było. Dobra, ja żartuję. To ja taki film kręcę tak naprawdę. O, tu kamera jest. Zobacz, tu jest kamera. Proszę, powiedz coś. Pozdrów kogoś. I co jeszcze chcesz powiedzieć? O, cześć, ciocia!
O, cześć.
Co tam słychać u cioci?
Nic, śpieszę się bardzo, ale chodzisz na fitness?
No chodzę.
O, już mnie wołają mnie.
No dobra, to do zobaczenia na fitnessie. Hello, you and me, love. Okay? No. A. Dzień dobry, ja mam takie zapytanie, czy z pani córką mógłbym się umówić?
Nie mamy czasu.
A to tylko umówić się, zgadamy się.
Mówimy, ja tam na, na tym, na YouTubie się odezwę.
Zgadamy się. Cześć, słuchaj, gdyby był potrzebny tatuś, to ja na zastępstwo bardzo chętnie.
Okej, dzięki.
Siema, mogę gryza?
Nie dzięki, ja to dla mnie.
No to gryzka i... A łyka chociaż?
Ale możesz, ale możesz popić, czemu nie?
No to łyka, ale to...
Masz do kuchni, do łazienki.
A, do łazienki. Ja to ja zazwyczaj to ten. Kreta piję jak już.
Kreta. Rozumiem, że kam kamień nazębny.
Tak, tego z Grecji. No na kamień dobry jest i w ogóle też ładnie.
No tutaj to polerkę tylko można zrobić.
A, nie, no to nie. No dobra, to dzięki, na razie. Nie masz?
Nie.
To myślałem, żebyś mi browara poszedł kupić, bo ja też właśnie jeszcze przed osiemnastką i nie chcą sprzedać.
Jak to? Nie wyglądasz na przed osiemnaście.
No ale nie chcą, jak się pytają o dowód, ja dopiero szesnaście i pół.
Ta.
A ile byś mi dał?
Z dwadzieścia siedem?
Kurna, chłopie, pytają się tak o dowód za każdym razem.
No coś koło dwudziestu wreszcie.
Za każdym razem się pytają.
Tak, to wszystko, jak chodzi o wiek.
No. Cześć, słuchajcie, bo zawsze chciałem pójść na randkę z dwoma kobietami na raz i pomyślałem, że wy będziecie pierwsze.
Ale jesteśmy zajęte, dzięki.
Pomyślałem, że wy będziecie tymi pierwszymi.
Chyba nie.
Nie? No weź się tak. Jedna jakaś kawka, piwko.
Dzięki, Łukasz.
Spoko, <laughs> to na razie, cześć. Cześć. Słuchajcie, bo ja zawsze chciałem pójść na randkę z dwoma dziewczynami na raz i pomyślałem, że wy będziecie tymi pierwszymi.
No ale z zajętymi to tak ciężko.
Chyba się nie uda, bo z zajętymi to tak trochę słabo, nie?
To już nie randka.
No to nie wyjdzie.
Ale co, to mi nie przeszkadza.
Tylko nam trochę <laughs> przeszkadza chyba.
Czy nam jak nam, ale może naszym partnerom.
Naszym partnerom.
No to i weźmiecie też.
Ale tam szły...
Będziemy w piątkę.
W pięciu.
Ale pewnie jak tak jeszcze przejdziesz, to może tam
Jest pan youtuberem? <laughs> Dobrze kojarzę? Dzień dobry.
Słucham?
Jest pan youtuberem? Dobrze kojarzę? <laughs> Niech pan nie mówi, że to nagrywa.
A, ja... Ludzkiego.
Przepraszam.
Nie, nie gadam z tobą.
Przepraszam. Fajnie zareagowaliście. Możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie? Tak? Tak, kobieta się ładnie śmiała. Też możemy ciebie użyć? Tak, maski i tak to nie widać dużo.
I tak nikt nie pozna.
No, no i super, fajna reakcja.
Hej. Co tam? Aha. Dobra, muszę lecieć.
Która
Która? Co? Muszę lecieć.
godzina?
Za dwadzieścia.
A wiesz jak?
Panie, to pan karmisz te gołębie, pomożesz pan czy nie, bo kurno się tam przykleił, kurna język mówi, że, że to się tak nie da, chciałem sprawdzić, a to. Panie, słyszysz pan?
Otwarte. Jedziemy. A jak to się włącza w pistu? Trójka H L M K. Jakbym wiedział, to bym pojechał jak nic. Dobra. Jeszcze się dowiem, jak się tą automatyczną jeździ skrzynią.
Kurno, no ja nic. Chłopaki, ma telefoniczkę? Widzisz, kurna, co żem zrobił? Zapalniczka albo coś? No. Chłopaki, ma telefoniczkę może? Kurno.
To nie pana jest.
Jaki mój, jak mój? Trzeba... Pocią...
Pan ja robi.
Pociągnie mnie pan, bo kurna przykleiłem, co chciałem sprawdzić, czy to prawda. O.
What's up, bro?
Come on, can you help me? Look.
Uh, what is name in uh, your your chain YouTube? I see your I, I see your, your
Look at T V.
<laughs> Lukastv.
<laughs> What?
Lukastv.
Locust T V.
Yeah.
Ah, okay.
Okay.
Goodbye.
<laughs> Bye.
Kurna, może to kurna sobie język przykleiłem.
Ja też.
Hey, Len. Kurwa. Len, hello. Can you help me? Kurna, look. Can you help me? Come on. Grab me in. Hmm? Hmm? Grab, grab me and you know. Come on, look. Oh, can you help me?
Oh, I can't. Sorry.
Oh. Fuck.
Ah. O.
O tam to do nich. Zagadam. Wiesz, tak, o tak ktoś idzie, to rób na nich kamerę najpierw, a dopiero później do mnie.
Jaka woda, ciągniesz mnie już, bo faku, no trzymasz mi, dawaj. Ciąg, ciąg i tego, ciąg.
Chuja se lecisz pan.
No jak to przecież robiłeś, pociąg tylko i od, od tego. Od, odlecił, a nie mogę trzymać, zobacz. Nie mogę, stary, kurno.
Panie, tak język nie działa, lecisz pan w chuja.
No jak nie działa, to działa jak tego, jak jest przecież. Dawaj, pociągniesz mnie od...
To sam się pan pociągnij.
Odleci. No ja nie mogę sam za siłę powiedzieć. Nie chcę odejść.
Panie, anatomię miał, ja oglądam.
Mm.
Pan dzwoni na pogotowie.
No i odkryjesz, po co mi to?
Tak, odkryje pan, jak pan oberwie cały.
Oj tam to.
Mm.
Kurno. Hey, can you help me? Look. Look, can you help me? Look.
Dobra, trzeba tego kleju więcej dodać. A spoko reakcja. Możemy fragmentu z tobą użyć w filmie na YouTubie?
No możemy.
Tak? No to fajnie. Fajnie, uśmiechnięty chłopak jak trzeba. A możemy fragmentu z wami użyć w filmie na YouTubie? Bo fajnie zareagowałyście. Fajna reakcja, pozytywne kobiety. No, to super. To Lukastv. Tak, Lukas przez K. Ma różne filmy, dużo osób występuje, różne sceny takie. To miłego dnia. O, ja tam do chłopaka jakiegoś zagaduję, ty, ty stoisz, słuchaj, bo przyjechał towar i trzeba wyładować, tam na magazyn byś poszedł.
A? Kurwa, ja ci wpierdolę.
Co?
Idź sobie.
No Jurek, jak ty się zachowujesz? Jurek, wiesz co?
Wie, co?
Jak ty się zachowujesz?
Idź sobie.
Pierwszy dzień i tak do roboty?
Aha, dziesiąty, debil.
No wiesz co, Jurek, naprawdę, powiem wszystko szefowi. <laughs>
Okay, good one, good one.
Okay, but you have good reaction.
I, I was, I was, I was freaking out, man.
Where is it? Where is it?
There's. There's.
Can we say hi?
You wanna say
Wait,
Where?
something to my audience?
Where?
There's, there's, there's.
where's the camera?
Yeah.
Spain, Spain!
Oh, hola! ¿Qué tal?
Yeah, we're from Spain.
Hi, hola, ¿qué tal?
We're, we're not used to these situations, you know. No, let, let me take a picture.
Cause, okay.
Let me take a picture of the real tongue.
It's a fake tongue, it's not real, you know.
Yeah, yeah. <laughs> No. Okay, wait, wait, wait. St- stick it there.
Ay, por Dios.
You can check my channel on YouTube. I have some video with subtitles.
How, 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 how are you called?
Okay.
lukastv.
With K.
Yeah.
Funny.
Yes, this first.
Okay, there you go.
Yeah.
You're gonna put it there. I'm gonna follow you on YouTube.
Yeah, I, I, I'm gonna subscribe, man.
Oh, great.
Yeah, me too, me too.
Oh.
<laughs> Aparezco.
Eh, no, będzie dobrze.
I am gonna appear there like laughing a lot.
<laughs> Okay. Uh,
Lucas?
Yeah, your reaction to the situation was not normal.
yeah, yeah.
<laughs> Like I was freaking out, and, and she was
No, usually,
Which one?
and she was just recording the.
This?
usually people smiling and okay, what happened?
No, I was I was really worried about you, man.
<laughs> Yeah, because I know, because uh, people from abroad is uh, more uh, expression and uh, they worried about uh, other people, but in Poland, ah, oh, what's happened to you?
Yeah. So you you, you
Oh, no, it's, I don't care, go to home. <laughs> Yeah, it's no.
okay? Wh- when are you going to to post this video? When I, where we appear? Like when, more or less?
Uh, tomorrow?
Okay.
Okay, I I, I will
So,
We will
ha I will have a look.
yeah.
be looking, yeah, yeah.
So check, check this.
Okay, I, I I'm I'm through a tough time and and this just che- just cheer me up like
Ay.
Uh-huh, okay.
so so thank you, man.
Uh, uh, ¿qué, qué hacéis en Polonia?
Uh, uh, thank you too. Hmm?
¿Ah?
¿Qué hacéis en Polonia?
Eh, ¿qué hacéis en Polonia?
Uh, yeah, uh, we're just like traveling for we, we are we are studying in Prague.
Eh,
Aha.
Uh, we rented a car and we are just visiting the the town, the town, the city.
Aha. Estudiáis?
<laughs> ¿Eh?
Estudiáis?
en Praga.
Estudiamos, sí.
Ah, okay.
Mm. Estamos de Erasmus.
Aha, okay.
Sí.
Se.
<laughs> ¿Tú?
I mean, I, I've been here before. I love this country.
Oh, really?
Yeah, it's really, really nice. It's
But uh, en Polonia hace frío.
hace frío, hace mucho frío.
Eh, ayer, hoy me he puesto de nieve.
Mucho frío.
Ayer me estaba helando, no sentía ni los pies ni las manos.
Aha. Ah, ¿dónde vives?
Zaragoza, Spain, Zaragoza.
En España?
Zaragoza.
Zaragoza.
Zaragoza. In the north.
Ah, no sé, no sé esta ciudad.
I live near Madrid, so it's easier.
Ah, okay, okay.
Yeah.
So, you have great reaction.
Take care.
Thank you.
<laughs> No, thanks to you,
Welcome.
<laughs> Have a nice
man.
I was laughing at about his reaction.
day.
I didn't know what to do. Like, love, help.
It was like so disgusting. <laughs>
<laughs>
Take care. See you.
Bye.
Bye.